To stary Toruń, gród Kopernika, miasto piernikiem pachnące. To nasz astronom, wielki uczony, zatrzymał na niebie słońce. Poruszył ziemię, zatrzymał gwiazdy, tak mówią księgi uczonych. Chcesz się przekonać, zwiedź planetarium lub zgłębiaj tajemne tomy. Legendą owiany nasz Toruń, pachnące piernikiem miasto, to tu Babeli, złom trąba Boża, drugi jest co do wielkości.
Proszę Państwa, proszę mi wierzyć. Toruń to jest piękne, stare miasto, pełne wdzięku.
Toruń co roku zawsze odwiedza wielu wspaniałych gości.
Tutaj warto przyjechać o każdej porze roku. Tutaj nigdy nie można się nudzić, naprawdę. Także zapraszam do Torunia.
Legendą owiany nasz Toruń.
Do zobaczenia.